Dzisiaj jest ze mną autor bloga Qka.pl
To ja. A ze mną jest dietetyk Milena Nosek.
i dzisiaj będziemy Wam przedstawiać specjalne przepisy na taką sytuację jak kac, bo na pewno nie jednego z Was dotyczy, a dzisiaj jest sobota, więc myślę, że pewnie dużo ludzi jakby chciałoby obejrzeć, co takiego zjeść, bo to jest naprawdę ważne i jak się w tym dniu, że tak powiem, prowadzić, żeby się trochę zregenerować i żeby móc po prostu wejść w tydzień odnowionym.
Kac. A jeśli akurat dzisiaj nie macie kaca, to możecie mieć go jutro albo w przyszłym tygodniu.
No, każdemu się czasem zdarza, każdemu wolno.
No właśnie.
<laughs>
Więc na samym początku przygotowaliśmy dla Was przepis na brownie smoothie, które tak naprawdę będzie dosyć prostym i szybkim pomysłem na śniadanie, kiedy trochę przesadzicie.
Późne śniadanie, myślę, bo tak to wygląda zazwyczaj.
Tak, bo trzeba się wyspać, to jest bardzo ważne.
Banan, no niestety mnie się akurat ten banan za bardzo nie podoba, bo ja generalnie wolę średnio dojrzałe, mają mniej cukru, ale dzisiaj jest to wyjątkowa sytuacja, bo jednak ten cukier jest nam potrzebny.
A mi się bardzo podoba.
To jest prosty cukier, ale jednak naturalny dalej, więc oczywiście nie dodajemy tutaj cukru, prawda?
Zobaczymy, bo będzie tu jeszcze parę innych składników.
Nie zobaczymy, tylko nie dodajemy.
Przygotowaliśmy też syrop klonowy, żeby ewentualnie dosłodzić. Więc dobra, do blendera wrzucamy jednego banana, im bardziej dojrzały, tym lepszy. 2-3 łyżki płatków owsianych.
Oczywiście mówimy o przepisie na jedną porcję, prawda? W zależności od tego, ile chcecie tych składników sobie tutaj umieścić, liczymy razy dwa, ale tutaj podajemy na jedną porcję.
Tak, do tego dodajemy 50
Mocne, mocne espresso,
ml i szklankę mleka. My wykorzystujemy mleko roślinne.
tak zwane mleko oczywiście, ale tak,
Tak, napój roślinny, ale jak dla kogoś, kto ma problemy z laktozą, albo po prostu jest wege.
nie lubi mleka krowiego, bo też się zdarza.
Ale oczywiście zawsze możecie użyć po prostu zwykłego mleka i będzie ok. I na sam koniec dawka magnezu.
Czarnego kakao, magnezu i także flawonoidów, które są tutaj w roli przeciwutleniaczy.
Tak,
Pamiętajmy, że jeżeli mamy już taką sytuację, jak mówiąc prosto kac, to jest to tak, że gdzieś tam wszystko nam się wypukało. W niektórym wieku też szybciej przez alkohol się starzejemy, więc generalnie musimy sobie dostarczyć dużo, dużo przeciwutleniaczy, żeby temu zapobiec i się odnowić, prawda? A to nie jest takie proste.
prawda. Dodaliśmy też tutaj półtorej łyżki kakao i szczyptę soli. I blendujemy.
Ile minut, powiedz Kuba, powinniśmy to blendować?
Tak naprawdę wszystko nam się połączy, więc wiele, wiele zależy od mocy blendera, który posiadacie. Jeśli chcecie mieć super gładkie smoothie, to po prostu płatki z mlekiem dajcie na początku, odczekajcie jakieś 5-10 minut, dopiero wtedy dodajcie resztę składników i wasze smoothie będzie idealnie gładkie. Ale spróbujemy jeszcze trochę, bo widzę.
Aksamitne, ale myślę, że jak ktoś naprawdę potrzebuje doładowania energetycznego, to nie zastanawia się, ile minut powinien blendować, tylko po prostu, żeby coś szybko zjeść. Więc tak naprawdę maks 4 minuty.
Nawet chyba za dużo. Dobra, wydaje mi się, że już.
Przygotowałem tutaj szklankę.
Tak, ma kolor taki mocno kakaowy.
Ludzie się patrzą na nas, jak nagrywamy przez szybę. Widocznie są bardzo zainteresowani, może kot miał kaca.
Albo mają kaca właśnie. O, bardzo pyszne, może nazwać to czekoladowym smoothie albo brownie, tak jak jest w naszej recepturze.
To co, Filipek?
Bardzo pyszne. Powiedz, jak smakowało.
Spróbuj, powiedz, jak smakuje.
I oczywiście chcieliśmy przypomnieć, że z uwagi na to, że dbamy o naszą planetę i dbamy o zdrowe odżywianie, to również nie używamy plastikowych słomek. I tutaj słomek, rurek, jak to się tam w danym regionie nazywa, to są metalowe wytwory, których oczywiście trzeba używać.
Tylko polecamy takie wielokrotnego użytku.
Nie kupujemy plastiku i nie używamy plastiku.
A w kolejnym odcinku przygotujemy dla Was zupę z fasoli i pieczonych jabłek.
Tak, bo jednak ciepły posiłek naprawdę odgrywa wielką rolę, ponieważ jakby ten żołądek jest trochę nadszarpnięty po pewnej takiej różnej, jak to powiedzieć, ładnie.
Po imprezowaniu jesteście zmęczeni, więc też zupa będzie na tyle prosta w przygotowaniu, że użyjemy tak naprawdę produktów, które ugotują się w ciągu kilku chwil. Ale to w następnym odcinku.
To po pierwsze, ale będzie przede wszystkim smacznie.
I zdrowo.